Łagodna zima sprzyja realizacji inwestycji na terenie miasta i gminy Siewierz. Z końcem dwa tysiące dziewiętnastego roku zakończył się remont mostu nad rzeką Mitręga w Siewierzu.
Samorząd miasta i gminy Siewierz dołożył do tej inwestycji jeden milion złotych. Udało nam się to zadanie w bardzo krótkim czasie zrealizować i myślę, że teraz nie będzie żadnego problemu z korzystaniem z tej drogi. Aczkolwiek muszę powiedzieć, że w najbliższym czasie rozpocznie się ogromna inwestycja w zakresie modernizacji ulicy Zagłębiowskiej, która jest właśnie w ciągu tego, tej drogi powiatowej. Powiat będziński pozyskał środki finansowe z Funduszu Dróg Samorządowych, również przy wsparciu gminy Siewierz w wysokości jednego miliona.
O planach na modernizację ulicy Zagłębiowskiej mówiono już w grudniu podczas oficjalnego otwarcia wyremontowanego mostu.
Początkiem wiosny ruszą prace na ciągu ulicy Zagłębiowskiej, gdzie wymierny wpływ też w realizację tej inwestycji będzie miała pomoc miasta i gminy Siewierz, która przeznaczy środki finansowe na współrealizację tego przedsięwzięcia, a wszystko po to, żeby tutaj społeczności lokalnej, mieszkańcom miasta i gminy Siewierz, mieszkańcom powiatu będzińskiego żyło się lepiej i żeby ta infrastruktura drogowa była w coraz lepszym stanie.
Kolejną kluczową inwestycją, która zostanie przeprowadzona w bieżącym roku, będzie przebudowa ulicy Krakowskiej. Na realizację tej inwestycji gmina pozyskała już dofinansowanie.
W najbliższym czasie będziemy tą modernizację przeprowadzać. Dostaliśmy ponad dwa miliony sześćset tysięcy dofinansowania. Będzie gruntowna przebudowa tej drogi, łącznie z całą infrastrukturą techniczną, nowe oświetlenie, nowa sieć kanalizacyjna, wodociągowa, nowe chodniki o dobrym standardzie i nowe oświetlenie tej ulicy. To jest projekt, który wpisuje się w naszą rewitalizację centrum miasta.
Pod koniec ubiegłego roku miasto i gmina Siewierz przeprowadziła wspólnie z powiatem będzińskim remont ulicy Kazimierzówka w Dziewkach. Aktualnie prowadzone są prace związane z budową drogi dojazdowej łączącej ulicę Polną z ulicą Parkową. Rozpoczęto także opracowywanie dokumentacji projektowej dla budowy kanalizacji sanitarnej w południowo-wschodniej części gminy Siewierz.
Mamy już podpisaną umowę na budowę kanalizacji na, w dzielnicy Piwoń. To jest ogromne zadanie, prawie dziewięć milionów złotych do realizacji. W ramach tego wybudujemy trzy kilometry kanalizacji ściekowej i odbudujemy wszystkie drogi w dzielnicy Piwoń, tak? A więc to jest bardzo duże zadanie. Tutaj też mamy środki unijne w, w wysokości ponad trzech milionów złotych. Przygotowujemy duży zakres dalszej budowy kanalizacji sanitarnej w Gołuchowicach, w tej części Sulikowa, ulicy Młyńskiej, Długiej. Firma z Wrocławia już pracuje nad koncepcją i dokumentacją, także myślę, że w najbliższym czasie ta dokumentacja zostanie wykonana.
Ponadto gmina ma w przygotowaniu wiele dokumentacji technicznych na budowę i modernizację kolejnych odcinków dróg gminnych i powiatowych.
Dzisiaj są bardzo zaawansowane prace związane z modernizacją i przebudową ulicy Zawodzie w Wojkowicach Kościelnych, ale również prowadzimy prace związane z przebudową dróg powiatowych na terenie miasta Siewierz. Przygotowujemy postępowanie w zakresie wybrania wykonawcy na opracowanie dokumentacji na modernizację ulicy trzeciego Maja, Bema, ulicy Częstochowskiej, Bohaterów. To jest duży zakres w zakresie modernizacji tych dróg. Oczywiście, że w ostatnim czasie wsparliśmy powiat będziński w zakresie przygotowania dokumentacji na modernizację i rozbudowę dróg na terenie sołectwa Brudzowice.
Działania służące poprawie stanu sieci drogowej oraz tworzenie odpowiednio skomunikowanego systemu dróg i tras dojazdowych to jeden z kluczowych elementów zadań inwestycyjnych realizowanych w Siewierzu. Takie inwestycje służą nie tylko mieszkańcom, ale również lokalnemu biznesowi.